Kolejne zwycięstwo odnieśli piłkarze świeckiej Wdy. Po ostatniej wygranej w Janikowie tym razem sile podopiecznych Piotra Tworka uległ Mieszko Gniezno. Świecianie pewnie pokonali przyjezdnych 4-1. Od początku meczu zdecydowaną przewagę posiadali gospodarze. Pierwszą okazję do zdobycia bramki miał Szymon Makowski, jednak strzał młodego pomocnika był niecelny. W 16 minucie meczu Wda przeprowadziła trójkową akcję. Najpierw Leszek Szczygielski dokładnym podaniem uruchomił na skrzydle Szymona Makowskiego, który dokładnie wystawił piłkę Arkadiuszowi Woźniakowi. Ten z kolei pewnym strzałem z 6 metrów nie dał najmniejszych szans bramkarzowi Mieszka i zdobył pierwszą bramkę w meczu. Chwilę później do remisu mógł doprowadzić Arkadiusz Mokrzycki, jednak strzał był zbyt słaby i piłkę pewnie złapał Robert Tomaszewski. W 29 minucie wynik spotkania podwyższył Leszek Szczygielski, który otrzymał wspaniałe podanie od Arkadiusza Woźniaka. Kapitan Wdy musiał jedynie umieścić piłkę do już pustej bramki. Do końca pierwszej połowy żadnej z drużyn nie udało się już poważnie zagrozić bramce rywali. Gospodarze posiadali zdecydowaną przewagę i to oni dyktowali tempo gry. Początek drugiej odsłony spotkania mógł wspaniale rozpocząć się dla gospodarzy. Najpierw aktywny tego dnia Szymon Makowski minął bramkarza Mieszka i z ostrego kąta trafił w słupek, a wbiegający w pole karne Arkadiusz Woźniak z 8 metrów przeniósł piłkę wysoko nad bramką gości. Kilka minut później ponownie Arkadiusz Woźniak stanął przed okazją podwyższenia wyniku. Najpierw minął bramkarza, a następnie z ostrego kąta trafił tylko w boczny słupek. W 58 minucie lewą stroną boiska przedarł się Leszek Szczygielski, który dośrodkował na piąty metr. W zamieszaniu w polu karnym do piłki próbował dostać się Szymon Makowski, który w momencie próby strzału został sfaulowany przez Łukasza Mokrzyckiego. Sędzia spotkania bez zastanowienia podyktował rzut karny, na co nie potrafili się zgodzić zawodnicy Mieszka. Za tę interwencję zawodnik Mieszka otrzymał drugą żółtą kartkę, a w konsekwencji czerwoną. Nie pomogły już nawet rozmowy z arbitrem. Bramkę z 11 metrów pewnie zdobył Arkadiusz Woźniak.
Arek Woźniak i 3-0.
W 65 minucie z boiska zszedł Szymon Makowski, który w tym meczu zanotował asystę i wywalczył rzut karny, a w jego miejsce pojawił się Adrian Talaśka, który chwilę później zdobył swoją pierwszą bramkę w sezonie, a czwartą dla Wdy w tym spotkaniu.
Drużynę gości stać było jedynie na bramkę honorową, którą po ładnej akcji lewą stroną boiska w 80. minucie zdobył Marcin Nowak. Do końca spotkania wynik nie uległ już zmianie i Wda wygrała zasłużenie z Mieszkiem Gniezno 4-1.
Dzień dobry Państwu. Konferencja prasowa po meczu w Wda Świecie Mieszko Gniezno. Moimi gośćmi są trener drużyny gości pan Paweł Bartkowiak i oczywiście pan Piotr Tworek. Panie Pawle, wynik zdecydowany, bo 4-1, aczkolwiek no chyba nie musiało tak być. Ten rzut karny, pierwsza bramka też taka troszeczkę nieszczęśliwa.
Na początku chciałem podziękować, pogratulować zwycięstwa zespołowi Wdy i trenerowi. Na pewno zasłużona wygrana. Byliśmy tutaj zespołem słabszym, no ale trochę niesmak pozostawia właśnie ta sytuacja z trzeciej bramki, kiedy uważam, że to w 100% prawidłowa interwencja obrońcy. Sędzia dyktuje karny, jeszcze dodatkowo dostaje zawodnik Mieszka czerwoną kartkę, także podwójna, nawet potrójna strata. Dodatkowo pierwszą bramkę tracimy, gdy wyprowadzamy akcję i sędzia przypadkowo odbija piłkę, wysuwając, że tak powiem, na czystą pozycję. Także no trochę szkoda, trochę nerwowości w tym wszystkim, no ale myślę, że zasłużone zwycięstwo Wdy, chociaż nie aż tak w takich rozmiarach.
Panie Piotrze, odetchnęliśmy wszyscy, drugie zwycięstwo z rzędu, ale w końcówce znowu chyba coś nie zagrało i nie do końca pan jest zadowolony. No strata bramki grając w przewadze.
Ta strata bramki gdzieś znowu po bliższym słupku dostał Robert na 1-4 i tu będziemy musieli znów wyciągać wnioski, bo Robert zaczyna bronić falowo. Słaby mecz z Koronowem, dobry mecz w Janikowie i teraz nie powinna mu się ta bramka też przydarzyć, no ale trudno, poszła bramka i gramy dalej. W każdym razie w końcówce meczu już troszeczkę więcej chyba rozluźnienia w zespole zapanowało i zmiany też chyba miały wpływ na to, że nie graliśmy konsekwentnie i nie realizowaliśmy tego, co mieliśmy na odprawie przed drugą połową. W każdym razie cieszę się z 4 bramek, bo 4 bramki strzelić w meczu to nie jest takie proste. Natomiast martwi to, że czy my strzelimy 4, czy my strzelimy 8, to nie ma radości tutaj na trybunach i to jest takie troszeczkę smutne, bo częściej pojawiają się gwizdy niż oklaski, a chyba nie na tym to ma polegać.
No tak, rzeczywiście gramy przecież dla kibiców. Mieszko Gniezno, no znowu nieudany początek sezonu. Ja przypominam sobie początek zeszłego sezonu, też wam nie szło, no ale później zaczęliście grać zdecydowanie lepiej. Z czego to wynika, taki nieudany ten początek sezonu?
To znaczy nasze cele są całkiem inne. My tutaj praktycznie poszliśmy w tym roku w kierunku oszczędnościowym i stworzyliśmy zespół z własnych wychowanków. To są wszyscy chłopacy z Gniezna. Praktycznie jest tylko dwójka braci Mokrzyckich, którzy są spoza Gniezna. No i dzisiaj zadebiutował nam u nas nowy bramkarz, Marek Bichun. Wszystko pozostali są chłopacy z Gniezna i idziemy w tym kierunku. Dodatkowo w okresie przygotowawczym praktycznie na ostatni tydzień, kiedy miałem cały zespół, mówię, nasze cele są całkiem inne i mamy taki zespół, jaki mamy. Mam nadzieję, że to z meczu na mecz będzie coraz lepiej wyglądało i tutaj chociażby w tej końcówce, gdzie graliśmy w osłabieniu, już strzeliliśmy bramkę i po kolei będzie to się, że tak powiem, zawiązywało.
No może będzie to bramka na przełamanie, bo to jest pierwsza bramka w tym sezonie. Panie Piotrze, za tydzień wyjazd do Solca. Jakie założenia? No na pewno ciężki mecz, Beniaminek, trudne boisko.
Teraz mamy bardzo ciężki tydzień, bo mamy puchar z Warlubiem, a pamiętamy w ubiegłym sezonie, co Warlubie z nami zrobiło, a więc wyeliminowało nas z pucharu i jeszcze na dodatek straciliśmy dwóch zawodników, a więc pierwszy mecz w Warlubie i później Solec, który dzisiaj przegrał w Chemiku. Ja miałem możliwość być na tym meczu i na pewno Solec będzie zmotywowany u siebie i będzie chciał odrobić punkty stracone na wyjeździe. Także no, ciężki tydzień pracy, ale dobrze, że w dobrych humorach, bo przynajmniej do poniedziałku gdzieś będziemy się jeszcze cieszyć, ale już wtorek, środa to już poważne wyzwania i sobota trudne spotkanie.
Ja obu trenerom dziękuję za konferencję prasową. Wszystkich kibiców oczywiście zapraszam zarówno do Warlubia w środę, jak i w sobotę do Solca, a za 2 tygodnie bardzo ciężki mecz u siebie z liderującą Calisją Kalisz. Najświeższe informacje możecie Państwo uzyskać na naszej stronie internetowej www.wdaświecie.pl. Dziękujemy.